To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Jana 16:33. Witajcie! Dziś stajemy w pokorze, aby pochylić się nad jednym z największych przejawów Bożego Miłosierdzia w nowożytnej historii – objawieniami fatimskimi. To opowieść o Bożej miłości, która pragnie zbawić świat przez wstawiennictwo swojej Matki. Jesteśmy w Fatimie, gdzie Bóg wybiera troje prostych, niepiśmiennych pastuszków: Łucję dos Santos, Franciszka Marto i Hiacyntę Marto. Ich duchowe przygotowanie rozpoczęło się wiosną w 1916 roku i odbyło się w trzech etapach, z którego pierwszy miał miejsce na wzgórzu Loca do Cabeco, gdzie dzieci chroniły się przed deszczem w małej grocie. To właśnie tam, w akcie głębokiego uwielbienia ukazał im się anioł pokoju, który uczył ich modlitwy przebłagalnej i adoracji Boga w Trójcy Jedynego. Słowami: O mój Boże, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię. Proszę Cię, byś wybaczył tym, którzy nie wierzą, którzy Cię nie uwielbiają, którzy Ci nie ufają, którzy Cię nie kochają. Drugie spotkanie z aniołem odbyło się latem tego samego roku, a miało miejsce przy studni w ogrodzie domu Łucji w Arneiro, gdzie dzieci spędzały popołudniowe godziny odpoczynku w cieniu drzew otaczających studnię. Wtedy anioł zapytał: cóż robicie? Módlcie się. Módlcie się dużo. Serca Jezusa i Maryi chcą przez was okazać światu wiele miłosierdzia. Ofiarujcie bezustannie Najwyższemu modlitwy i umartwienia. Wezwał również do składania ofiar jako akt zadośćuczynienia za grzechy, mówiąc: z wszystkiego, co możecie, zróbcie ofiarę Bogu jako akt zadośćuczynienia za grzechy, którymi jest obrażany, i jako uproszenie nawrócenia grzeszników. W ten sposób sprowadźcie pokój na waszą ojczyznę. Jestem aniołem Portugalii. Przede wszystkim przyjmijcie i znoście z pokorą i poddaniem cierpienia, które Bóg wam ześle. To był krok do pełnego uwielbienia przez pokutę, podkreślający znaczenie ofiary z życia codziennego.
Trzecie, ostatnie już objawienie anioła miało miejsce jesienią, ponownie na wzgórzu Loca do Cabeço, gdzie dzieci odmawiały modlitwę, leżąc krzyżem na ziemi. Łucja, Hiacynta i Franciszek ujrzeli anioła, który trzymał w lewej ręce kielich, a nad nim hostię, z której spływały krople krwi do kielicha. Anioł ukląkł wraz z dziećmi, nachylił się aż do ziemi i trzykrotnie powtórzył z nimi modlitwę uwielbienia. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, uwielbiam Cię ze czcią najgłębszą i ofiaruję Ci najświętsze ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach świata, jako wynagrodzenia za zniewagi, świętokradztwa i zaniedbania, którymi jest On obrażany. Przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi, błagam Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Następnie anioł powstał, wziął kielich i hostię i podał Łucji do komunii, a zawartość kielicha, czyli krew, rozdzielił między Hiacyntę i Franciszka, mówiąc: Przyjmijcie ciało i krew Jezusa Chrystusa, straszliwie znieważonego przez niewdzięcznych ludzi. Wynagrodźcie ich zbrodnie i pocieszajcie waszego Boga. Po udzieleniu komunii anioł ponownie upadł na ziemię i odmówił z dziećmi trzykrotnie tę samą modlitwę, a potem zniknął. To było ostatnie objawienie anioła przed objawieniami Matki Bożej. A jeśli chcecie wiedzieć, co wydarzyło się później, zapraszam do części drugiej i do subskrypcji kanału oraz pisania komentarzy.